Ten odpływ liniowy, no trzeba śrubokrętem wyciągnąć to wszystko. To są takie włosy zmieszane z taką mazią, z taką grzybnią, pleśnią z tyłka. Po prostu jest masakra. To co tu widzicie? Te włosy trzeba, włosy żony z głowy trzeba wyciągać śrubokrętem z tego. To wszystko zalega, nie przepływa. No, tworzy się taki grzybnia taka z tego. No, trzeba to niestety śrubokrętem wyciągać, ten cały syf, co tam zalega, a dopiero potem udrożnić kretem. Niesamowite, niesamowite dziadostwo, wiecie. Sześć miesięcy trzeba niestety tak przy tym robić. Jak to wyciągniecie, to zalewamy kretem, na dwadzieścia minut zostawiamy. Pozdrawiam.